Z kawałkami czekolady. Lubisie Fan Sandwich. Tak wiele do odkrycia.
Alright, alright, alright. Okay.
Ahora vas a pagar por lo que me has hecho.
Nie mogę zamknąć oczu, ja nie mam powiek!
George szykują się do snu.
Ja się zaraz przypierdolę.
What are you gonna do?
And now, our Vice President Princess will show you one more time. Remember, do exactly what she does. Whoops!